Radio Katowice.
Witam Państwa przed mikrofonem Józef Wycisk. Zapraszam na kolejne spotkanie z Katowicką Specjalną Strefą Ekonomiczną, a dziś naszym gościem doktor Janusz Michałek, prezes strefy. Witamy.
Dzień dobry Państwu.
Panie prezesie, zupełnie niedawno okazało się, że województwo śląskie znalazło się na szóstym miejscu wśród europejskich regionów pod względem przyciągania inwestycji zagranicznych i jest to ranking Financial Timesa. To jest pańska zasługa?
To ogromna radość, to nie jest tylko nasza zasługa. Ja uważam, że województwo śląskie zasługuje na tą nagrodę. To, co się w ostatnim czasie wydarzyło i to jest też wielkie podziękowanie dla pana marszałka województwa śląskiego i, i, i tych wszystkich programów wsparcia. To, że wspólnie współpracujemy, to, że realizujemy misje gospodarcze, to, że możemy liczyć na nie tylko te władze regionalne, ale też rządowe, przecież wojewoda i, i wielu naszych samorządowców, to jest sukces wielu ludzi, wielu instytucji. Bardzo się cieszymy, bo takie rankingi pozwalają w pewien sposób pozycjonować też Katowicką Specjalną Strefę Ekonomiczną. Dzięki temu możemy naprawdę walczyć o najlepsze, największe projekty z całego świata.
Bo, panie prezesie, do tej pory mówiliśmy o nagrodach dla strefy. <clears throat> Do tej pory mówiliśmy o nagrodach dla strefy, teraz już mówimy o nagrodzie dla całego regionu. To jest jednak trochę inna perspektywa.
Ja myślę, że widać to, co wielokrotnie rozmawialiśmy tutaj na antenie, że Polska wygrywa, wygrywa na tym kryzysie, że widać, że nasi, nasze firmy, nasze polskie firmy, polscy menadżerowie ściągają najlepsze projekty i myślę, że województwo śląskie to jest taki no, przykład wzorcowy, jak bardzo łatwo, łatwo, ale w pewien sposób w, w ciężkich uwarunkowaniach radzi sobie i z pandemią, i z tym kryzysem, który przed nami jest. I to jest też szansa i to jest taki optymizm w tych trudnych czasach, które są. No, tego nie zmienimy. Widzimy wielki kryzys wojenny na Ukrainie. Nie wiadomo, jak on się skończy. Więc najlepszym takim rozwiązaniem zawsze było szukajmy nowych inwestycji.
Szukajmy nowych inwestycji, ale także nowych kierunków. Pan nadał Katowickiej Specjalnej Strefie Ekonomicznej, a w pewnym sensie także całemu regionowi taki pewien nowy kierunek, w którym te biznesy zaczynają podążać. To jest elektromobilność, tak?
Tak, tak.
My mówimy o inwestycjach koreańskich, jeśli mówimy o bateriach do pojazdów, ale mamy także, mamy Izerę, ale też mamy y, samochody, które niebawem wyjadą z fabryk.
Ale mamy też polski Izerę, tak jest. Dok- tak, autonomiczne, dokładnie tak. To jest i to cieszy, bo wielokrotnie rozmawialiśmy też, czy dyskutujemy nawet w własnym gronie, co zrobić, żeby ten przemysł automotive, który ma dzisiaj też trudności, brak półprzewodników, problemy z energią, problemy z, z rękami wykształconymi do pracy, żeby nie był takim naszą kulą u nogi, ale też taką lokomotywą. I więc te ostatnie inwestycje przez ostatnie dwa lata to jest ten przemysł, no, przyszłości, samochody przyszłości.
Ale chodzi mi o to, na ile <clears throat> ta wizja, że to jest region, w którym powstają elektryczne samochody i części do elektrycznych samochodów, na ile to zmieniło postrzeganie regionu przez Europę Zachodnią.
Przecież te nagrody, to nawet o której pan powiedział, Financial Times, prestiżowe, no, szóste, szóste miejsce, no, można powiedzieć na świecie, to jest niewiarygodne wyróżnienie dla wszystkich. Więc ja myślę, że to widać, tą naszą pracę wszystkich y, mieszkańców, wszystkich firm, wszystkich organizacji politycznych, społecznych, pozarządowych, którzy angażują się w to życie nasze Śląska, to jest ich sukces i za to serdecznie na tej antenie dziękuję.
A jaka będzie następna nagroda dla strefy?
A no to, panie redaktorze, będzie okazja, to się na pewno pochwalimy. Pan redaktor wie, że, że jesteśmy skromni i wolimy, bo to ładnie wygląda, jak ktoś nas chwali, niż my sami. Także czekajmy, a może coś się okaże.
Dobrze, będziemy czekać cierpliwie. Dziś Państwa i moim gościem był doktor Janusz Michałek, prezes Katowickiej Specjalnej Strefy Ekonomicznej. Dziękuję bardzo.
Do widzenia państwu.
Radio Katowice.